2 miesiące, pół roku temu, widzowie, odcinek, nowa seria na kanale Subway Surf. Dobrze powiedziałem chyba tą grę, w końcu zacząłem mówić. Widzowie, witam w kolejnym odcinku z tej gry. Dokładnie chyba to było któreś tam września, bo bodajże około 10 września lub 15, więc 2021. Ale widzowie, ja odinstalowałem tą grę i mam ją na nowo. Kiedyś chyba koledzy w szkole do tego namówili, żebym to zainstalował, także jaram się. W ogóle witam w drugim dniu daily. Przypomnę ci, że jest daily, to jest znaczy o 21 przez około... W ogóle przypomnę ci, że jest daily, tego nie powiedziałem. Dobra. Przypomnę ci, że jest daily przez około 4, przez chyba dokładnie 39, jakie są plany, ale być może to będzie lekko dłuższe, są codziennie film o godzinie 21. Tak jest, 21 to jest taka stara godzina. Stara. Stała godzina do filmów, no bo ona najlepiej pasuje, no i no wiecie. Więc no jest teraz daily, więc trwa daily, no to co? A jeżeli się cieszysz, że daily trwa i będzie jeszcze trwało, to sprawdź to łapkę w górę. Zobaczymy, ile osób chyba po poprzednich chyba Subway Surf, no nie tak chyba się mówi. W ogóle widzowie, ciekaw jestem, czy się pobije swój rekord, czyli macie 2700. W ogóle odinstalowałem tą grę. Nie wiem dlaczego. Niedawno ją w ogóle odinstalowałem, potem chyba po dwóch latach zainstalowałem, jakoś tak. No i moim zdaniem to też jeszcze było fajne, na przykład, nie wiem, robić jakiś challenge, na przykład, nie wiem, nie mogę czegoś dotknąć. O. Na przykład nie wiem, zdobyć ileś tam, ale bardzo mało wtedy by było w sumie. Coś tam jeszcze by było próbując, ale to jeszcze nie teraz. Być może jakieś takie coś będę robić. Dobra, za samego jeszcze dostać pół biedy. W sensie zrobić też szybko 2700 Olunsunia. No ledwo dwa koła, widzowie. Po prostu teraz wolniej lecą. Wow, doskoczyłem! Ja byłem pewny w dwóch miesiącach, że nie doskoczyłem na stówę. No się myliłem, dobra, 2700 widzowie chcę mieć. To znaczy 2700 chyba 20 parę. Czy nie mogę dotknąć podłogi w tej grze? To jest taki podstawowy challenge do tego, no ale w sumie... Co ja robiłem? 2300. Nie, akurat za to 300. O! Nie! 3! Zaraz otwieram pudełko. Mogę sobie jeszcze reklamę obejrzeć. Ja mam już ponad 3 koła, więc co?
Tak naprawdę, widzowie, ta seria powróciła ze względu na to, że jest daily. No i no wiecie, na przykład będę robić kilka serii, które będą tylko przez daily dostępne. Tylko przez daily, tylko tyle mogę powiedzieć. Tylko przez daily będą dostępne. W ogóle o co chodzi z tym razy dwa? Czy że ja będę dostawać coś razy dwa? Montar wcale nie daje razy dwa. Napisz to w komentarzu, dam ci serduszko, co znaczy te razy dwa. No i dość, ale łatwo, widzowie. Łatwo, widzowie, bo ja znam swój rekord. Coś chyba 200 muszę zrobić. Dobra, mamy to. No nie mamy jeszcze. Mamy to. Nie, w końcu dość dobre miejsce nam. O, to skrzynka jest, widzowie, tak. Tutaj w sumie, gdyby tak było jeszcze tak duże, to moim zdaniem było jeszcze lepsze. Widzę dopiero 4000. Może tak zrobić 10! No nie, no to się nagrywa już z 5 minut prawie. No dobra, widzowie. No to dobra, widzowie. Tak na... O, jest pudełko. 1000 końców. Takich nam, widzowie. 2000. Reklama, widzowie, wyskoczyła. Jakaś policja! Nie, nie chcę polic. Do widzenia.